Witam Was bardzo serdecznie z tej strony MaroGames i dzisiaj będziemy oddawać ostatnią pamiątkę po demonie. Ciekawe, czy przyjmie pamiątkę po demonie. Och, znalazłeś. Muszę ją sprawdzić, to zajmie trochę czasu. Skompletowałeś wszystkie 15 pamiątek po demonie. Wspaniale, dziękuję. Do odnalezienia pozostał tylko kamień duchowy Sagji. Aby wydobyć z pamiątek wszystkie ich tajemnice, czy możesz go dla mnie szukać? Kamień znajdziesz u demonów w wieży. Dobra, trzeba wydropić. Kamyczek, jak widać, wydropiłem. Idziemy po nagrodę do biologa. Jesteśmy już u biologa. Oddajemy mu kamień i teraz lecimy do Beagoła po nagrodę. Jesteśmy u Beago, siemaneczko. Jest nieskuteczne receptury biologa. Lech, tech i co? Sekretna receptura. 60 defa dostaliśmy, pięknie. Światek, to to. Ile potrzeba? To zaraz. Otwieramy żółtą ebonitową szkatułeczkę. Ciekawe, co wydropi. Peleryna maskująca. Że ranki nie widać. Dobra. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, udostępnijcie film. Ja się z wami żegnam. Elo, cześć. Yo, yo, elo. Mamy 450 odpałów. Zobaczymy, jak tam expik będzie szedł. Potem to będzie szybko szło. Ty, bo hełmu nie mam hełmu, dobra. Potem żelak z tym to będzie ohoho. Co, rozwalony, nie Metinek? A jak? Ha, da mnie KW. Obywa miecza, to będę zadowolony. Topnie, topniak, a to syf. Trzeba bić 21 level niestety. Dobra, trzeba ksuć, bo inaczej to nie ma wyjścia. To graj w Metina, to cię podekspię. <laughs> Wiedza nie wchodzi. <laughs> A, bez kapitana mi bije. Siemanko, Mateusz, Mateusz. Co tam masę zrobię dropka na odłamki.
Ten 18 level mamy przecież tygrę. No biję, H3 jestem, jakby co, pomóżcie. <laughs> Ma jakiegoś pająka. Siłka, siłka musi być, siłka, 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 dawaj siłkę, siłkę. O i ksujemy, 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 ksujemy. Nie bij mnie, te, za co mnie bijesz? A ja coś ci robię, koleś? Ziomek, co ty? Kurde. Padłem. Tylko zaraz się te miksturki szybkości skończą i będzie dupa. O, pa, kto przyszedł? A dla mnie <laughs> Duchowy cios, ale syf. Chyba idę. Idę szybko dobić level. Ej, mamy ten. Tup, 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 tup. Zapraszam na liwę. Ty MaroGames. Zobaczymy, co teraz powiesz. To są 2-1 pustynia, bo już te orki, tylko muszę mieć hajs. O, bez specjalista, to może ten wyleci. FMS średnie 60. Zapraszam na liwę. Maro. Ty MaroGames. O 20 pelerynki są, nie? No to będzie petarda. No 424, a nie można mieć wszystkiego. Bilet podróżniczy. Wykrywacz metinków. Dobra, ciachniemy pelerynkę. Dlaczego by nie? Teraz żelak. Pięciokątna tarcza, nóż. Zapomniałem użyć potków. Tutaj dajemy na jedynkę.
O, gites. Gites majonez. Damy to, damy to. Damy tak. To wypadnie z metka. Chyba nic. Pozdrawiam, Kamulski. Kamień duszy sobie plus 2 i kału. Się na odłamki robię dropka, wilczy pazur. Mamy level up. Czyli tak, pięciokrotna teraz. No i żelak. I robię po zero. Po zero. Tu by musisz bić 61 najlepiej na DT, nie? Albo nie wiem, jakieś na odłamki żeby było. 30 są odłamki? To się. Pa, pije piwko. Tankę. Masz coś jeszcze, czy nie masz? Pedeczka, dobra, pedeczki. 3 pedeczki, 4 pedeczki, 5 pedeczków, 6 pedeczków, dzięki. 500 chyba to mogę expić tej. Co to za jakaś? Słabym. Podexp mnie. Ja by teraz. To wypad z baru. Wypad z baru. Wypad z baru. Wypad z baru. To i pod ścianę. Więcej HP, potem śmiertelkę, potem ebo, 9, 9. A 30 będzie skrzynka ucznia, jakby co? Muszę zobaczyć na OBS-ie. Berka dawaj, a nie wir. Po co? Berka, większy dimę. Guma, przychódź, przychódź. Potem na 50 pójdziemy do V2. To nie, ja to chyba poza live'em tu będę wbijał. Bo tak to będzie. Ile warta czerwona wstęga? Nie, głupi, co to uzurpator. Jakiś biega. O jest, przyleciał kolega. Nie bij mnie tej! Kurde, mówiłem, żebyś mnie nie bił. Daj jednego wona. Za co?
Chodź do świątyni może. Albo czekaj, chodź. Chodź tutaj tego kolesia mi pokonasz. Do suba, ta na pewno. Już ci daję. Weź go rozwal, KMD rozwal. Weź KMD rozwal tej. Nie mnie, czego mnie bijesz? Zaraz woje przyjdę. Dziękuję bardzo. Jest pan dobry. Dodam. Teraz się bije. O kurde, bi, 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 KMD. A po co będziesz chciał wbijać? Ja to widzę. Wiem, coś tam pisałeś kiedyś. Słaby. Słaby X-Chon. Ja chcę bić 34, iść do V1. Gram w tego metka, ale jak założyć jakieś lepsze rzeczy na początku gry. Odłamki, odłamki, odłamki. Ty, bo chyba tej ninja zaraz pomogę, bo... Tylko ja zaję na... Biją się, biją się, biją się, dobra. Ząbowka mi wyleciał. What the fuck? Co będzie? A jak się będzie wyżywał? Psst. On kunia. O, wo jakiś się z plikan przyszedł. <laughs> I będzie tak cię bił chyba. Jojo, jak szkoda, jaka szkoda.
22:44. Już czy aż już? Tyle aż? 100 minut se ciśniemy, tak? O kurczę. Nagrywamy godzinę 20, to może coś... Jakiś odcinek będzie z tego. Nudny ten live. A to daj mi wony. To nie będzie nudne. Teraz na wiatr trzeba. Przepustka to tania. Tylko w szkle handlu trzeba szukać. No, oto podskoczysz na BO zaraz. To ci dam i nie wiem ile tam chcesz. Mam ponad 30 chyba. 34 mam czy coś. Fajnie, że masz bufkę na P, ale ile na błyski masz? <laughs> Gonią się. No bij, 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 bo padnę jeszcze przez te orki z Majorki. Oj, guma, guma. Musisz chyba tego czempiona zawołać, nie? <laughs> To expa mi kradniecie. Potem zobaczymy, ile damage'a będę zadawał, jeśli założę sobie O kurde. Komando z Woj przybiegł. No ale sobie pora... Koks. Ale zwiewa. Gdzie się ekwipunek podział?
Level 3-2 wbity. To fajnie, fajnie, pomału. Mam przetopy, to zdejmuję, aha. Ale w zbroi przetopy, co ty godosz? To, no chyba nie. Gdzie tam w zbroi przetopy? No, ktoś no chyba stracił. Psie. Do dzisiaj jest exp? Spoko. Tylko idę teraz sprawdzać. Czy żeś skomentował. <laughs> Społeczność. Nowy kanał, jakby coś się stało z tamtym. 10 subów. Panie, panie, panie. A jest, dobra, nieważne. Ach, suba chyba nie ma. Oho, metni się aż ściął. To myślałem, że... No ma. No, ścigaj, ścigaj mnie, ścigaj. Może kiedyś... Może kiedyś dogonisz. Dobra, miksturkę zdejmiemy, bo... Opadamy. Kto ma live'a? Ja mam live'a, drop zmianki, a co? Drop zmianki 0 E. Ja mam jakiś antytop mi bije cały czas, bo się musi dowartościować. Co masz? Liwę. To jest o live'a. Może chcę zrobić militara PW Areal. Co? A R A L. A R A R A L. A jaki level? Podam nazwę konta na MaroGames 62 coś. Haha, a my tutaj w skałach. 8. 8 jestem. Z tym, że w sumie mogę... O, fajnie. <laughs> Koleś, co odpalił pelerynkę i padł?
A, na Twitchu. Kabelka 8, dobra. Kablit, a live'a ma się na Twitchu, no, zapomniałem, no. Twitch, XK.
I'm Stormfront. I'm the new girl.
Noted. What do we do now?
Felusik przeszkadza. Się na spota wbił.
Nie wiem jaka. Muszę to zmienić. Mi to ostatnio brat mówił, ale...
Szynszyl przyszedł, to szynszyl. O, pięknie. Dzięki Dankę, szynkę. <laughs> Gul, gul. O, pięknie, tak mogę ekspić. Ten felusik się wbił mi na spota. Nie. Nie byłeś pierwszy. Kłamie. Kłamie. Głosy mi się myślałem, bo live. <laughs> Proszę. Proszę wyjść. <laughs> Mogę cofnąć streama. Taki nieprzyjemny. Mój. <laughs> Jeszcze mnie Guma TV bił. <laughs> Nawet podekspić nie da.
Yeah, I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it Now way beyond the stars, girl.
Kostkę.
I can never ever find the right words, and there's no way this is
<laughs> Tak jak mogę. Ja tak mogę expić.
girl. So I can only say that
O, czekajcie. O kurde, tak.
it feels right.
To może tego założymy to. Nie? Miksturkę mądrości poczekamy, aż się zrespi. Wiem, 34 odcinek. 34 level. Zobaczymy dalej, co tam. Nie odcinek, to ja Godon. O, z takimi buffami, które dał nam szynszyl, to można expić. Widzę, że się respią. To. Oho, <laughs> błogo padło od razu gleba. Zapraszam na nowy kanał, który tam jest. Jak wejdziecie, tu jest tam w społeczności. Zapraszam do subskrypcji i do łapkowania, komentowania, jakby ten kanał coś padł, czy coś. Czy coś miałoby się stać niedobrego z tym, bo mam nielegalne wrzucone tak jakby Shakesa z prywatnych serwerów. Jeden znajomy dostał już strajki za to. <laughs> A jak nie, to sprawdzam, jak nowy kanał ma, jak może się wybić, o. Szybko, czy nie szybko, czy jak to. 10% i level 34 i co? Chcecie jeszcze, żebym poszedł do V1, czy nie? Iść do V1? Spróbować sił? Na tym levelu 34. He? Iść czy nie iść do V1? Nie. Czego nie? I level up, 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 up. 34. Yeah, mamy zbroję w końcu. No i orki nam już po 100 biją. Takie o. Tutaj sobie zajmiemy tego. <clears throat> Może gdzieś metek będzie, czy nie będzie metka cienia?
I czekajcie, bo mamy tą krywaczkę, a nie mam... Ja mam metka na tej mapie, dobra, spoko. No jak nie chcecie, trzy osoby widzę, że uciekają. To ja na dzisiaj kończę live'a, tylko jeszcze zaloguję się na postać i pójdę do M1. Koniec lighta Bożego. Zobaczę, czy jakiś sub został. Dobra, dzięki, że byliście na live dzisiejszym. Jeśli się podobało, łapka w górę, komentarz i udostępnijcie moje filmy, czy coś, czy kanał. Dobra, ja się z wami żegnam. Elo, cześć. No, wbijamy 95 level w końcu w tej grocie nieszczęsnej. Trochę jest 95 level. Tak jest w końcu, kurczę. Jest, tak. Mamy 95. Zaklęty las. Witamy. Tylko alchemię sobie jeszcze porobię chyba. Postaci będę musiał wyekspić do 61 levela i robić odłamki. Dobra, mogę padać. Dobra. Kalendarz, dzień pierwszy. Yo. Odbierz prezent. Mikstura mądrości. Uhuhu, uhuhu. Nice.